Jubileuszowa dziesiąta edycja festiwalu AlterFest odbędzie się już dwudziestego dziewiątego lipca w Mysłowickim Parku Słupna. Festiwal ten jest jednym z najważniejszych wydarzeń muzycznych w Mysłowicach,
Co roku wspieramy festiwal AlterFest. Jest to perła festiwalowa na mapie wydarzeń kulturalnych naszego miasta. W tym roku widzimy się w Parku Słupna. Warto pod-, przypomnieć, że zawsze odbywał się on w Kościele Ewangelickim w Mysłowicach.
co zmuszało organizatorów do ograniczenia liczby biletów. W tym roku AlterFest odbywający się na świeżym powietrzu może przyjąć prawie tysiąc osób, zamiast maksymalnie sześciuset, które mieściły się w kościele.
Głośna muzyka, duża ilość osób, po prostu boimy się ze względu na stan infrastrukturalny tego obiektu organizować festiwal tam kolejny raz. Mamy nadzieję, liczymy, to jest wielki znak zapytania, czy ta lokalizacja się przyjmie, czy będą zadowoleni odbiorcy festiwalu. Ja uważam, że tak, ponieważ dwie sceny muzyczne i ten klimat, połączenie wokół pięknych okoliczności przyrody spowoduje, że na pewno ludzie będą zadowoleni.
Jak podkreślają organizatorzy, nie jest to festiwal tylko dla miłośników muzyki alternatywnej, ale przede wszystkim dla osób lubiących muzykę i dobrą zabawę.
Usłyszymy między innymi zespół Muchy, Kamp, Basza czy zespół Kols. Są to przedstawiciele, ważni przedstawiciele polskiej muzyki alternatywnej. No można powiedzieć, że, że z całego kraju, bo też co roku właśnie przyjeżdżają do nas artyści z całej Polski.
Podczas trwania imprezy, poza koncertami przewidziane są różne atrakcje zarówno dla dzieci, jak i dorosłych. Tegoroczny jubileuszowy festiwal skupiał będzie artystów ze wszystkich dotychczasowych edycji.